Hej, cześć, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Kreks.pl, z kanału SzyGo G Kreks. I co do moich ostatnich odcinków z Nostale, chciałbym przeprosić FreeDamiana i wszystkich, którzy poczuli się przez to urażeni, ponieważ użyłem w moich trzech ostatnich odcinkach intra FreeDamiana, więc no, zmienione przez Szyga, że napis FreeDamian jest, nie ma go tam, więc no, do jeszcze niedawna, dość niedawna, nie znałem, bo nie wiedziałem w ogóle, kto to jest FreeDamian, więc myślałem, że intro było dobre, takie bez problemu, nie? I się okazało, że jednak nie, i że jednak jest to intro kogoś takiego jak FreeDamian, youtubera z Nostale. I chciałbym przeprosić jego i wszystkich, którzy poczuli się przez to urażeni, że za to, że użyłem tego intra. I w następnych odcinkach już na pewno nie zobaczycie takiego intra, tylko totalnie inne. Więc nawet nie będę tu wsadzał intra czy czegoś, po prostu szybko wrzucę ten film, żeby jakoś rozwiązać tą dramę. Więc to jest taki krótki film przeprosinowy. Więc przepraszam FreeDamiana i wszystkich, którzy poczuli się przez to urażeni. Cześć!